Zabierzemy Was dzisiaj na krótką wycieczkę w okolice Tenczyńskiego Parku Krajobrazowego, a konkretnie do rezerwatu Zimny Dół w miejscowości Czułów. Jest to dość niewielki teren, mający nieco ponad 2 hektary powierzchni. Mimo małej odległości od zabudowań, znajdziecie tu wytchnienie na łonie dzikiej przyrody. Macie do dyspozycji dwa szlaki. Czerwony, który biegnie dnem doliny, wzdłuż pól uprawnych, oraz zielony, który jest poprowadzony ścieżką dydaktyczną. Ta ścieżka wije się wśród skał porośniętych bluszczem. Trasa zielona ma około 2 km długości i tworzy pętelkę po najciekawszych miejscach w rezerwacie. Spacer zaczynamy przy niewielkim strumieniu, a po chwili mijamy tablicę dydaktyczną. Tu ścieżka zaczyna iść lekko w górę. Potem, po drodze, napotkamy różne formacje głazów i skał, takich jak grzyby czy ostańce z charakterystycznymi okapami i daszkami. Podążając tym skalnym labiryntem, napotkacie następnie bluszcz, który w postaci grubych lian oplata skały aż do wierzchołków, co nadaje rezerwatowi tajemniczego charakteru. Ścieżka nie jest wymagająca technicznie, ale miejscami jest dość grząsko i stromo, a w deszczowe dni może być też ślisko, tak więc uważajcie. Jedną z ciekawostek geologicznych na terenie rezerwatu jest wywierzysko, jedyne takie w okolicy Krakowa. Jest to bardzo rzadkie źródło krasowe, czyli takie, które wypływa na powierzchnię bezpośrednio z jaskini. Natomiast szlak biegnący doliną jest zdecydowanie krótszy i bardziej odpowiedni na przykład na spacer z dziecięcym wózkiem czy przejażdżkę rowerem. Samochód możecie zostawić na parkingu oddalonym około kilometra od wejścia do rezerwatu. Możecie również dojechać na miejsce linią autobusową numer 269. Dziękuję Wam za wspólny spacer. Waszym przewodnikiem był Łukasz Gibała, lider Stowarzyszenia i Klubu Radnych Kraków dla Mieszkańców. Do usłyszenia.